Siema, z tej strony Joel, zapraszam na kolejny odcinek na moim kanale i kolejny już drugi odcinek z M T A San Andreas. Eee, dzisiaj nie jesteśmy na Play Your Life'ie, dzisiaj sobie postanowiłem e, ogólnie troszeczkę przejrzeć, e, jakie tam serwery obecnie są jakieś ciekawe mm, lub nieciekawe, na których ogólnie siedzi przynajmniej, nie wiem, minimum pięćdziesiąt graczy. Także, no cóż, akurat trafiłem na ten, czyli CrazyRPG. No i dzisiaj zobaczymy sobie, mm, z tego co już zauważyłem, no to są tutaj ogólnie luźne zarobki, ale nie do końca, no. Bo troszkę pracowałem, ale popatrzyłem na ceny i tak mega luźno nie jest, ale no na pewno luźniejsza gospodarka niż na Play Your Life'ie. Eee, ogólnie po, troszeczkę popracowałem przed chwilą. Co tutaj więcej? E, przed chwilą również e, zrobiłem sobie prawko e, na osobówki i na dostawczaki, ale jeszcze zostało mi na motor i chyba teraz sobie na szybkości to zrobię. Przy okazji wam pokażę, jak te prawko tutaj na tym serwerze wygląda. I tak ogólnie sobie ogarniemy takie podstawowe rzeczy. Nie wiem jeszcze, może jak coś tutaj będzie mi się podobało dosyć, no na pewno nie jest ten serwer mega autorski, także powiedzmy sobie to szczerze od razu. Ale no jeśli by mi się tutaj spodobało nawet granie raz na jakiś czas, no to mógłbym sobie tutaj bijać coś przy okazji też e, ciekawszego dla was nagrać. Mm, również ogólnie będzie taka seria i to jest właśnie w sumie pierwszy odcinek z tej serii pod nazwą e, Królowie Pseudoli. Czyli po prostu e, będę sobie takie serwery właśnie typu pseudolki e, ogarniał, czy też ogólnie takie, no delikatnie mówiąc, nie do końca autorskie. E, no i coś tutaj dla was z nich nagrywał. Od, z, raczej z tego, co sobie myślę teraz, to raczej będą to serwery takie właśnie jak między innymi CrazyRPG, typu e, gdzie gra jakaś tam większa ilość graczy, nie, nie tam, nie wiem, dziesięć, dwunastu czy, czy zero, bo to nie ma sensu nawet. Eee, no ale cóż. Na chwilę obecną na serwerze jest e, czterdziestu pięciu graczy, aczkolwiek no już jest e, dosyć późna godzina w tym momencie, jak teraz to nagrywam. E, jak widzicie. Ale no i tak jest sporo graczy jak na tą godzinę. Jak wbijałem chyba, wbiłem ogólnie pierwszy raz na ten serwer tak na chwilę. E, to było chyba siedemdziesiąt graczy, coś w tym stylu, więc też nie jest źle. No ogólnie obecnie teraz E, no, niestety M T A już odchodzi do lamusa, już od dłuższego czasu nawet. E, więc e, no nie oszukujmy się, ale w okolicach stu graczy trzymać na serwerze stałych, no to już jest troszeczkę wyczyn na chwilę obecną. No, tego typu serwery, tak jak ten, to są takie serwery, które niedługo znikną. Potem powstanie kolejna edycja i tak co jakiś czas, czyli nie trzeba się do nich przywiązywać zbytnio. Mają dar- darmowe tutaj premki z reguły, bo już taka moda weszła na te darmowe premki jakiś czas temu. No i cóż, tak to wygląda. Zobaczmy sobie, może poszukamy sobie jakiegoś fajnego skina. Coś, jakieś lagi mam na tym serwerze od czasu do czasu, nie wiem, może to przez podmianki, bo czasem, bo ogólnie tutaj na tym serwerze jakieś podmianki są. Czekajcie, może sobie zrobię tak kamerkę. Cholera, no chcę go tutaj widzieć tego od przodu, tego typa. Dobra, zobaczmy, jakie mamy tutaj skiny premium, jakieś fajne, ciekawe. Ten... Co to w ogóle jest? Matko. Ten taki se, ta taka se. W sumie to jest spoko, ale chyba na jakimś serwerze już to miałem. Tego gościa bym sobie wziął, ale przejrzyjmy jeszcze resztę skinów. No nawet takie cudakowe trochę. Ale no nawet spoko. Te skiny niektóre. Podobają mi się. A co tutaj dalej? No niektóre się powtarzają już nam jeszcze jak grałem na i trzy Worldzie. Ten chyba na pylu jest. No nie, nie na pylu. Znaczy jest on chyba taki, ten albo jakiś podobny na pylu. Bo tam właśnie do tego mietka takiego starego. Nie no, kobiety nie będę sobie brał. Który teraz to był ten skin, o który chciałem sobie wziąć. dziewięćdziesiąt? Nie chyba. O, tego. Dobra, tego mietka sobie wezmę. Taki tam luźny mietek. I cóż, zobaczmy ee, sobie, co tutaj jeszcze. Przejdźmy się może do urzędu, który tutaj jest przy spawnie. Dodatkowo z tego co widzę na tym serwerze są jeszcze biznesy, tak jak ten na przykład. Eee, jeździłem troszeczkę po mieście skuterkiem, ale nie spotkałem jakichś tutaj jeszcze innych biznesów. Przynajmniej nie wpadły mi w oko, a tym bardziej wolnych. No urząd taki, no, no nawet spoko.
Wypłaty frakcyjne, wybór pracy, zmiana tablic. O, wybór pracy, nie wiem, może mam już repkę na mechanika, to sobie wezmę. Nie wiem nawet ile mam repki. O, no. Ogólnie jak się pojedzie na kosiarki, to tam mega szybko daje. Eee, tutaj mega szybko daje ogólnie repkę. A tutaj również chciałbym dodać, że już zakupiłem sobie Vincenta, żeby po mieście podróżować. Przepisywanie pojazdów, zakup nieruchomości. No czyli taki ogólnie standard, taki standardowy urząd. Mm, wszystko to, co potrzeba jest z takich podstaw. Może poleciałbym sobie po Vincenta, ale wiecie co, zrobię cięcie, bo zanim ja tam się dostanę na przechowywalnię, nie będę już tam może nudził. Także widzimy się za chwileczkę. I jestem już z powrotem, jak widzicie, wyciągnąłem sobie pojazd. Eee, przechowywalnia znajduje się tutaj standardowo w, w dużej części ogólnie. Eee, no tego to chyba bomba jebła. No ale dobra. Rozjebał mi Vincenta kutas. Czekajcie. Pojadę sobie stąd na spokojnie, bo jak widać normalnie patologia musi być. Ale dobra. E, standardowo przechowywalnia w tym samym miejscu, co zazwyczaj na tutaj takich serwerach, jeśli chodzi o Los Santos. E, tutaj mechanik na rogu. Widzę, że o, właśnie tutaj, jeśli chodzi o e, mechanika, to właśnie to jest jeden z biznesów. Napraw wszystko. Dobra. Nieważne ile mnie to kosztowało, ale... Oj, jeszcze bym tego wyjebał. Masakra. Co tu jest ciekawego ogólnie na tym serwerze? Może sobie poobczaję w ogóle z wami, bo sam nawet nie wiem. Takie rozpoznanie po serwerze zrobimy, zobaczymy. Pojadę sobie w tamtą stronę. Od molo zacznę. Tu jest ogólnie praca Street View. Jakby kogoś to interesowało. Hmm, tutaj co to jest w ogóle? Nie mam pojęcia. To jest jakiś biznes. A, to jest biznes, giełda L S. Jak widać, zbyt dużo samochodów w niej, na niej nie stoi. Także szału nie ma, dupy nie urywa. Eee, no ale cóż, nieważne też. <laughs> Ale już kolejny biznesik spotkaliśmy, bo w sumie to na szybko zarobiłem na tego Vincenta. Na szybko tutaj, e, tutaj zrobiłem prawko. No i wziąłem się za nagrywanie odcinka tak naprawdę, także Cóż, mm, pojedziemy sobie. Tam jest jakaś, jakieś przecho ogólnie? O Jezu. Chyba jest jakieś przecho ogólnie, nie wiem. Co to za przecho? Pojadę sobie tutaj skrótem, już trudno. Gdzie jest ta ikonka przecho? A, to jest jeszcze dalej. Kurde. Się zagapiłem. A to jakieś chyba dla helikopterów czy coś w tym stylu to jest. Tak mi się przynajmniej wydaje. Albo jakaś, nie wiem, kurde. Jakieś, no nie wiem. Ta, to jest pewnie jakaś a, przecho dla, e, z tego co widzę, jakichś mm, pojazdów wodnych. Ogólnie. Co tutaj jeszcze jest ciekawego? Ja powiedziałem, tam jakaś praca jest. No, tu jest pewnie praca jakaś rybaka na molo. Znając y, życie. Co do serwera, no to tak jak mówię, no autorski zbytnio to on nie jest, delikatnie mówiąc. E, poza tym widziałem jeszcze tam na internetach, że to już któraś tam edycja jest w ogóle tego serwera chyba. Dzisiaj ogólnie żadnej pracy nie będziemy testować, jak to wygląda, bo, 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 bo rybak. Tak jak mówiłem, tego się spodziewałem, chociaż pierwszy raz w tym miejscu jestem. E, jeśli chodzi o testowanie prac, to nie będziemy dzisiaj testować, bo e, no musiałby być dosyć długi odcinek, a takiego robić nie chcę, żeby nie przynudzać zbytnio. Mm, pokażę wam pracę kosiarek. Jeśli ktoś by nie wiedział akurat, kto ogląda ten odcinek, albo miałby zamiar zagrać na tym serwerze, no to w sumie będzie już miał gotowe, żeby zobaczyć, gdzie co jest z takich ważniejszych rzeczy. No tutaj jest właśnie praca kosiareczek. Tutaj rozpoczynamy z tego co widzę i z tego co pamiętam, bo tutaj właśnie na kosiarkach sobie zarobiłem na tego Vincenta. E, oczywiście, kto, jakby ktoś nie wiedział, chociaż myślę, że większość się domyśla, że ikonki bankomatów to bankomaty, więc nie będziemy jeździć każdego bankomatu pokazywać. Wszystkie wyglądają tak samo. A co tutaj dalej? Pojedziemy sobie do tej eski, bo w sumie nawet nie kojarzę, co przy tej esce było. To było tutaj? A, już chyba wiem, co tam było, ale zostawię to. Kurde, minąłem. Ale zostawię to <laughs> do momentu, aż tam nie podjadę.
Podjadę sobie tędy. Tak, to oto właśnie piękna S K, to jest prawo jazdy. Zapomniałem, że prawko zawsze jest tak oznaczane. Eee, przebieralnię już widzieliście. Przebieralnia jest tutaj na rogu. Tak jak również wcześniej tutaj byliśmy. E, mamy tutaj właśnie urząd na tym serwerze. Tutaj jakiś lot, e, zlot e, zdesperowanych dziewic, z tego co widzę. Nie wiem, czy tutaj są w ogóle sapty. Niby byli biez, ale... Znaczy interior, żeby tam wejść, e, to przy okazji dowiedziałem się, że to jest jeden z biznesów. Kiedy to opłacone jest? Do piętnastego. Nawet nie wiem, czy by mi się chciało to jakiś biznes wykupować. Jedźmy może dalej. W ogóle tu saptów nie widziałem dzisiaj w ogóle odkąd tu, no nie wiem, z godzinę może gram, z półtorej na tym serwerze i nie widziałem tu żadnego sapta jeszcze. Na służbie. Mm, hmm, hmm, hmm. Pojedziemy sobie jeszcze tutaj. Na pylu normalnie na początku jak zaczynałem, to tak chciałem mieć Vincenta, a praktycznie ich w ogóle nie było, ale potem jak zacząłem skupować, to chyba miałem sześć. E, tutaj o, mamy pracę e, autobusu miejskiego. Pracowałem przez chwilę, ale jakoś zbytnio a nie spodobała mi się, jeszcze tym bardziej, że trzeba czekać pięć sekund przy każdym tutaj e, blipie, w którego wjedziemy. E, no tutaj taki cygan właśnie. E, co my tam jeszcze mamy dalej? Tak popatrzę sobie na mapę, bo no, tak jak mówię, nie wiem nawet co, gdzie i jak. Tutaj ta dyskietka to pewnie będzie ikonka jakiegoś, e, że tak powiem, pewnie to będzie przechowywalnia, ale pojazdów, e, znaczy samolotów i helikopterów ogólnie. No i tutaj mamy przy okazji e, kolejny biznes. Mało tych biznesów w sumie. Tutaj chyba jest tune, jeśli się nie mylę. Tia, tutaj jest tune. Tutaj można sobie jakieś różne duperelki dać do swojego auta. A poczekajcie. Specjalna paint job. Ulepszenia, brak możliwości demontażu. Wstępne ulepszenia. No. Czyli ogólnie taki e, tune już e, mechaniczny. Niewizualny.
E, jeszcze zobaczymy, co tutaj... Tutaj mamy kolejny salon, zobaczmy sobie ceny przy okazji. Co tutaj jest ciekawego. Mm, no w sumie ile kosztuje Remington? Szkoda, że dwanaście tysięcy, dwanaście milionów, bo już bym go kupił. No w sumie takie auta średniej klasy. Komecik. No komecik jak już widać galancie kosztuje. Flesior nie tak dużo. Jedziemy dalej. W takim wypadku. Hmm, no i tutaj w sumie chyba nic więcej ciekawego nie będzie. Z tego co mi się wydaje. Pojadę sobie jeszcze w jedno miejsce zobaczyć coś ciekawszego, co mi się wydaje, że tam, znaczy coś ciekawszego. Chcę zobaczyć, co tam jest w ogóle, bo tak jak mówię, no część tam sobie sam już ogarnąłem, część teraz chcę ogarnąć. Pojedziemy, zobaczymy, co tam jest w ogóle za praca, bo nie wiem. O, tutaj jest ogólnie myj, yy, Boże, myjnia <laughs> chciałem powiedzieć. Stacja benzynowa. Ale no w sumie nie będę tankował, bo jeszcze mam dużo paliwka. Mm, co tutaj mamy dalej? Oj. Tutaj chyba ta frakcja Sara tylko funkcjonuje, ale nic poza tym. Co tutaj mamy za pracę? Punkt załadunku pojazdów. Co to jest za praca? Transport pojazdów. pięć godzin. Aha. Dobra. Hmm. Z czasem sobie tą pracę może przetestuję. Ale jakoś nie widać przy niej zainteresowania, więc średnio tak pewnie będzie z nią. Pojedziemy sobie, zobaczymy, może tu pewnie będzie salon motorków. Albo i nie. No, jednak nie salon motorków. Chodźmy, zobaczymy, co tu jest. Ach, tam kurde, się w balona zrobiłem. Pojadę sobie z tamtej strony, bo tam jest wejście. Ja pierdzielę. Masakra. O jest, czekajcie. Zobaczymy sobie ceny, co tutaj ciekawego jest. O, Turek, no trochę kosztuje. Bullet też. Sultanik, Elegy. Elegy nie jest jeszcze taka droga. Banshee, Cheetah, Infernus. No, czyli takie ogólnie auta sportowe. Jedziemy dalej. Hmm.
Zobaczymy, co tutaj jeszcze mamy na mapie. Dobra, tutaj od dołu wszystko chyba ogarnąłem. Jeszcze pojedziemy sobie tam na górę. Bo tam po pierwsze jest e, jakaś praca. Dobra. Ogarniemy to zaraz. Ogólnie chód nawet taki spoko. Nie wiem, czy na It's Worldzie kiedyś ten, na którejś edycji ten chudzik nie był, tak mi się coś wydaje. Ale ewentualnie mogę się mylić. No tutaj będzie pewnie zaraz salon motorków, ale pojadę sobie, wiecie co, najpierw tam... No nie wiem, czy tam tu Vincentem się to pod tą górę wdrapę. Może się uda. Pojechałbym już na skróty tam zobaczyć, co tam jest to ogólnie za praca, żeby... No kurde, serio. Boże, już prawie wjechałem. Pojadę sobie ogólnie zobaczyć, co to jest za praca. Tak na szybko, już skrótem. Żeby nie tracić czasu i nie przedłużać odcinka, bo coś tam jeszcze zostało do objechania. Co to za praca? Praca dorywcza trwa. No, przetestujemy na pewno. Ale jakoś nie widzę, żeby tu też było jakiś szał, zainteresowanie i w ogóle. Pewnie się zaraz wywala. No tak myślałem. Oj. Dobra, muszę tam na dół ogólnie zjechać. W sumie to jadę nie w tą stronę. Pojadę sobie tam na dół. Kurde, no nie wiem, gdzie tu wyskoczyć. No, będę musiał normalnie ulicą jak cywilizowany człowiek jechać. Bo chcę tam obczaić. No tak, tutaj pewnie będzie właśnie ten salon motorków. Zaraz. Gdzie ja teraz w ogóle jestem? Bo już nie pamiętam. No dobrze, jadę. Elegancko, bo myślałem, że już minąłem ten salon pojazdów. No. Ile F C R K, e, Boże, energię kosztuje? No, nie za dużo. Standardowo. Wszystkie motorki mamy dostępne praktycznie. E, tutaj jeszcze przy okazji właśnie chciałbym dodać ciekawostkę, jeśli chodzi o kupno pojazdów. E, żeby kupić pojazd, musimy mieć e, pieniądze przelane na konto bankowe, bo z konta bankowego pobiera, nie z normalnie tego tutaj, z tego hajsu, który mamy przy sobie. Także Na początku na to nie zwróciłem uwagi. Coś tutaj, nie wiem, dziwnego było, bo mi F P S-y spadły. Tutaj coś gdzieś jeszcze jest, jakiś salon pojazdów? Ale, że gdzie w sensie? <laughs> Tu jest, Boże kochany. Na skróty, panie, na skróty. Byle szybciej.
Poradzę, no ja lubię wypić.
Coś pustawy ten salon pojazdów. Aut unikatowy. A co to jest? Blista Compact po tuningu. Ale tak, dwa na dziesięć mi się podoba. Ogólnie. Eee, ta B M K to też tak w sumie średnio. Fajna podmianka Mercedesa jest, ale za, za dużo tego nie ma, także... Cóż. Ogólnie z tego, co tak sobie teraz patrzę, to już chyba wszystko, co mieliśmy objechać, to objechaliśmy i wszystko wam pokazałem. E, no bo wszystko jest rozmieszczone tylko i wyłącznie po Los Santos. Jeśli chodzi o inne miasta, no to niestety, ale nic tutaj nie jest rozwinięte i pewnie nie będzie rozwinięte, no bo tutaj mm, głównie będzie się wszystko skupiać pewnie na tym L S. Nie wiem, jak długo serwer pociągnie. Widziałem, że ogólnie jeśli chodzi o e, start serwera tutaj aktualny, tej edycji, która, znaczy tej aktualnej edycji, która jest teraz, e, no jak widzicie, wystartował szóstego kwietnia o piętnastej, e, także no ileś tam już nie wytrzymał. No tak jak mówię, no na chwilę obecną z tego co widzę, zainteresowanie jakieś tam się cieszy, bo ogólnie, e, bo ogólnie e, po około siedemdziesiąt osób gra, także no cóż, tak jak mówię, jakieś tam zainteresowanie na tym, tym serwerem na chwilę obecną jest. I cóż, jeśli chodzi o ten serwer, no to na dzisiejszy odcinek byłoby, myślę, wszystko chyba. Coś tutaj sobie jeszcze pogram, może jakąś, coś tam ciekawszego będę robił, może sobie poobczajamy jeszcze na innym odcinku pracę na tym serwerze, jak to tam wygląda, jeszcze zarobki, może coś potuningujemy, jak już przy okazji jakiś hajs zarobię. Coś tam jeszcze może się z tego serwera nagra, ale jakiejś dłużej e, tutaj kariery na tym serwerze raczej chyba no nie będę robił. Zobaczymy zresztą. Także wszystko się okaże w praniu. Ja oczywiście zachęcam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji, no i napiszcie komentarz, co myślicie o serwerze, e, jakie szanse mu ogólnie dajecie. I cóż, widzimy się w kolejnym odcinku. Do następnego i siemanko.